Ej.
Dzisiaj będziemy pić Hortex.
Wowość. Wowość. Kaktus, melon. Melon, kurde!
I zrobiłem habosz babosz i tutaj poszedł kształt,
No, dobra, za ten...
Nie krzycz.
O, okej.
A wcześniej się mój kolega Alan wywalił.
<laughs> I wywaliłem telefon.
Dobra, pijemy.
Dobra. Dobra, poczekajcie, widzowie. Zaraz wracamy.
Pijemy dalej.
Nie już, no, ale ja też potrzebuję.
A!
Dobra, dodałem moja No i no tak. Ile tego? Wąchanie.
I reszta dla mnie.
Nie!
Tak.
A jak właśnie to oceniasz?
Dobrze. Czekaj. Chlej, chlej.
Okej. Więc no, teraz moja kolej.
O.
Ach, dobra.
Mój zegarek przyszło mi.
Dobra. Dobre, polecam. To było, ile to było? 3,99, może trochę droższe, nie?
Jakie 3,99?
No tak.
2,99.
Tak, sorry, 2,99.
3 złote, bez grosika w żabce.
<laughs> Ej, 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 ej. A to na to, że ty wziąłeś dwa łyki, to ja teraz też biorę.
Dobra. Pit.
Jest dobre. No 2,99. Trochę niestety droższe niż ten, niż jak to było, co to było? No, żywiec zdrój.
Żywiec zdrój, mocny gaz, który był autentycznie gazowana woda.
50%, 50 groszy taniej. Ale to ten bardzo, ten dobre. Dobre. Żabce możecie kupić. Ej, kamuś.
Nie ma loga żabki. Szybkie teleportowanko.
Dobra, więc ty, bo zaraz będziesz się, robimy płatną promocję.
Zostaw. Den, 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 den.
No, dobra, to reklama, tylko ja będę musiał włączyć, że jest płatna promocja, dobra.
Ale oni nam za to nie zapłacili.
No.
No tak. Oczywiście Alan gada rzeczy, których nie wie.
<laughs> Ej, gołąb, leję cię! Oj.
Wiesz, że to jest terroryzm?
A to tylko gołąb.
No tylko gołąb, ale gołębie mają swoje prawa.
Nie mają praw. To są zwierzęta.
Mają! Ty, ale ci się autofokus włączył. <laughs>
Nie mogę się skupić.
No to pij, konsumuj. Konsumuj to! Szybko!
Dobrze, przestań.
Nie. Masz zooma na 100.
No.
Pij, szybko, pij. Go, go, go.
Dobra, już.
Pij! Pij to! No.
Dobra, dobra, to jest.
A!
Dobra, to...
Nie przybliżaj się tak, bo będzie ci okulary z mocnej strony widać, bo dałem ci na dziesiątkę.
Dobra, dzięki za oglądanie, widzowie, nara.
A jak oceniasz?
8 na 10.
A Alan zrobił turbo śmieszne dźwięki.
No.
Dzięki za oglądanie. Lajkuj i subskrybuj po więcej. No i naura.